No sorry, że spadamy z rankingu. Do...
Dawaj kijek. Dawaj, bierzemy pogryzie teraz. Bierzemy pogryzie.
<laughs> Gryz na pięć minut.
Mm. No już nie mogę tego jeść.
O kurwa. Najgorsze to się mieli, mieli, nie wiadomo co z tym zrobić.
No.
Się nie chce przełknąć.
Tak zostaje w buzi.
Bierz Adamcego. To zjedliśmy po jednej pizzy i tyle? Poczekajcie sobie godzinę.
Mm.
Przepraszam. Mam pytanko.
A jakie masz pytanie?
Przepraszam. Mam pytanko, czy możemy sobie pójść i za godzinę wrócić i dojeść?
No bez jaj, no. No co ty, kijek, no gdzie?
Przepraszam.
No bez szans. Kijek się pyta, czy możemy iść stąd za godzinę i za godzinę tu wrócić, no gdzie? Mi się wydaje, że jak wyjdziemy już, to już jest finito wtedy. To też takie oszukiwanie by było. To by było też oszukiwanie, jakbyśmy wyszli stąd.
Nie no, byśmy odpoczęli, tak?
Drawa mi wysłała zdjęcie jakieś. Co to mi wysłała Drawa za zdjęcie?
Aha.
Soju.
Co to?
Woda y, koreańska.
Hej Siri.
A twój nie zadziała, to na mój działa. Musisz niższym głosem powiedzieć.
A ja mówię do twojego.
A, do swojego mówisz.
Do twojego mówię.
A no, do mojego, no musisz niższym głosem musisz, musisz.
Hej Siri. Hej Siri.
Hej Siri. O, u mnie działa, no widzisz?
Call to.
Żaden kurwa call. No ja nie mam numeru do nikogo.
Asus mi ostatnio pozwolił do każdego dzwonić.
Ja mam numer, tylko ja mam numer do Franka, do Pai i do Azusa. Do, do, do nikogo więcej, serio, nie mam, nawet do Drawy nie mam numerów. Ja nie zapisuję sobie numerów, ja, ja dzwonię na tym, na Messengerze. Zjedz biały sosik, resztę zostaw.
<laughs>
Mm.
Co to sosy kupowałeś w ogóle?
Mm.
Mm. Mm. Ale mocno majonezowy. Aż mi skrzywiło tak. To sam majonez.
<laughs>
To muszę popić to.
Dolać ci?
Mhm.
Co chcesz?
Ja Liptona. Dziękuję bardzo.
Okej.
O mój Jezus Mario. To jest top, a kto bottom? Nie jestem. Weź. Ja wracam na chatę dzisiaj i idę spać razu. Dziękuję bardzo.
Proszę.
To jest sam Lipton? Czy coś tu jeszcze jest?
<laughs> Ruletka.
Gazowane to niedobrze, bo to zapycha jeszcze bardziej brzuch.
A to nie jest gazowane chyba mocno, czy jest?
Jest trochę, no.
To mogę wylać i zrobić nowe.
No już nie będziemy marnować. Co jem? E, pizzę. Pizzę w Pizza Hut Pizza Day, znaczy Pizza Festival. I ja zjadłem póki co osiem kawałków i tak trzy czwarte. I Kijek zjadł siedem kawałków i też tak trzy czwarte.
I trzy czwarte.
<coughs> Zaraz, zaraz pójdziemy na elektrohesioki. Nie no, zżygam się, jak, jak mam jeść to jeszcze.
Tam potrzeba? Czy już nic?
O, już nic chyba, już chyba nic, już zaraz tylko spanie.
Tak, mamy tak.
Przydałoby się jakieś spanie, pójść spać by się przydało.
No ja myślałam, że na festiwal to jesteście tacy nastawieni, że tu będziecie ciągnąć.
No bo pani nam dała duże kawałki.
Ale te, ja myślałem też, że dużo zjemy, ale tutaj naprawdę te kawałki to ogromne, ogromne kawałki. Bo my się z, kole z kolegami założyliśmy, że tam trochę więcej zjemy, no ale oni mieli o wiele mniejsze te pizze.
Oni zjedli osiemnaście kawałków.
osiemnaście kawałków zjadł, no.
No to możecie sobie pomnożyć razy dwa i już będzie troszkę więcej, nie?
Możemy?
No dobra, jak pani pozwala, to chyba możemy.
Pani pozwala.
Jak pani pozwala, to chyba możemy.
Możecie, możecie.
Dziękujemy. Ty, to dostaliśmy takie przyzwolenie na razy dwa.
No, no tak.
Więc...
No to ja jem ten i remis. Ja jem ten i będzie remis.
Oni zjedli po osiemnaście chyba.
Tak, no.
Ja nie przełknę tego nawet, jak to zjem. Śpij, knurku malutki. Zapytaj się, czy wy cycy... Co wy piszecie?
Mm.
Jeden kawałek wasz to jakieś trzy serio. Tak powiem, chyba trzeba powtórzyć ten challenge. Oni jedli bez końcówek i w Pizza Hut są mniejsze kawałki. Co jest Pizza Hut?
Ale my jesteśmy kurwa w pizza, wiesz.
Oni mieli małe pizze, co jeden kawałek pizzy mieli nagryza. No, mówiłem tak samo.
O. Ach.
Ja to nie przełknę.
Ach. Czy zjesz tego?
Nie zjem, nie dam rady, bo...
No to zostaw, nie?
A ty zjesz ten?
No zjem. Muszę dojeść, no muszę dojeść, no. Chociaż żeby było te dziewięć kawałków, no. Który Pizza Hut w Wawie, w Warszawie dają takie duże kawałki? E, na Grzybowskiej to jest. Fajnie, tu jest mało ludzi.
Możecie zadzwonić, zamówić nam jeszcze jedną pizzę.
Nie, nie zamawiajcie już. Mało ludzi jest, duże pizze dają.
Numer stolika przy rogu.
Blisko do domu też. To jest, szkoda mi trochę, że ten, że nie przyjął tego routera gościu ode mnie w Lombardzie.
Mogę kupić za pięć złotych.
Nie no, tam ktoś się zgłaszał do mnie, że chciał kupić za tam za pięć dyszek chyba.
Ile? Człowieku, ten router tyle jest wart.
On za stówę normalnie na O L X, on stówę kosztuje na O L X, no.
Co ty gadasz? Ty to my dzisiaj robimy hasioki.
No serio ci mówię, że to jest dobry biznes. I ja tam...
Trzeba znaleźć.
Przesada to jest. Już nic mi się nie chce. Mm. Ach. Nie no, my zapłaciliśmy już, tylko trzeba jeszcze tu sprzątnąć troszeczkę, nie? By takiego chlebu też nie zostawiać. O, Boże. Ech. To jest ten, co miał kiedyś ksywę zwariowany Marcin. Mm.
No, a co to takiego dziwnego?
A.
Przedwczoraj też byłem sam tutaj.
Ile jadłem? Dziewięć kawałków, ale takie duże. Już dziewiąty teraz dojadam właśnie. Ostatni gryz mi został. To?
Proszę.
Jest.
Z żabki to ukradłeś?
Nie wziąłem. Ze sklepu obok pożyczyłem.
Pożyczyłeś, to trzeba oddać jeszcze?
Ja nie powiedziałam.
Co to? Reklamówki na pizzę. Dobra, dawaj, pakuj tą pizzę.
A weź ją tak zabij, złóż ją. I na pół.
Jedna do jednego, druga do drugiego? To weź tu włóż tutaj ją. A to nie będzie tak. <coughs> Ja pierdolę. To za ciężkie to będzie.
Damy radę. Chyba.
Czekaj, wezmę dwie torby. No dawaj, pakuj. Co tu nie wejdzie nawet kijek? Wejdzie czy nie wejdzie? Spróbuj tu wcisnąć, nie no, może wciśniesz.
Nie wejdzie. Czekaj, trzeba tak.
Dawaj ją jeszcze, o, no. O, i teraz wejdzie na pewno. Dawaj ją. No jeszcze zjem to dzisiaj wieczorem jeszcze w nocy, człowieku.
To ma.
Ja doniosę do piekarnika, to zjem.
To my jeszcze jedną.
Nie no, już bez przesady. O, sosy? Tak, sos zapakuję, tak. Już. Sos to do brzucha można zapakować. Mm. Gdzie tu jest jakiś kosz? Jak widziałeś tu kiedyś jakiś kosz? Żeby tu sprzątnąć trochę? Sos też zawijajcie. <laughs> To mam sos wlać do tej, do tego?
Przepraszam, gdzie jest kosz? Do you have kosz?
Nie, może zostajesz na stole.
Na stole możesz zostawić.
A no stole zostanie można, okej. Okay. Dobra, opakuj te tak, keczupy swoje, idziemy na hasioki.
O Jezu, marzyłem o tym.
No bo ja zjadłem dziewięć kawałków, kijek zjadł osiem i pół.
Ja... O! O siedem i pół.
siedem i pół zjadł kijek, ja zjadłem dziewięć.
Dawaj musztardę.
dziewięć, ale... Yy, dwa, yy, co?
Czy bierzesz do domu ty? Bo ja nie lubię musztardy.
Ja mogę wziąć, ale...
To bierz musztardę.
Dobra. A ile kosztowała, to ci bliknę.
Nie no, nie trzeba, luz. Z sześć złotych.
No ale spokojnie, nie ubieraj się tak szybko, człowieku, bo ja już jestem, ja jestem na wykończeniu. Się ledwo, ja, mi się wydaje, że tak od tej jedzenia tej pizzy to mi spadło I Q tak o dwadzieścia.
Gdzie?
I teraz mam tak czterdzieści I Q. Nawet nie wiem, jak teraz oddycham.
Ja nie wiem, ja mam tak, że mi się ciężko oddycha.
No mi to się ciężko oddycha, ciężko się mówi, ciężko się myśli.
I tutaj czuć aż.
Tutaj czuję, w brzuchu też mnie boli.
Jaki wynik? Oszukałeś i zawiodłeś trzydzieści osiem milionów Polaków.
Jaki wynik? dziewięć pizz zjadłem, dziewięć pizz.
Ja osiem i pół, siedem i pół pizzy.
Ale mieliśmy ogromne te kawałki. No stary, patrz, patrz jaki tu jest, patrz, jeden kawałek i taki jest ogromny, pa, widzisz?
A oni mieli na pół dali coś może.
Jest ogromny. Człowieku, jak solniczka, ten kawałek jest jak solniczka, pa, widzisz? No serio, jest ogromny jest ten kawałek był.
Idź. Kosik ostre. No.
Roborcik cosplay trzeba było zrobić.
Bierzesz kranty do domu?
Nie wiem, co to będę, anty będę w domu jadł, już bez przesady. No to już po co został tego.
Ja nie wiem, jak ty to będziesz jadł szczerze, bo ja nie mogę patrzeć na tą pizzę.
No.